smog. A na imprezie potrafiłem wypalić nawet całą paczkę. Aż powiedziałem, dość. Kupiłem Desmoksan. Jedno opakowanie Desmoksanu wystarczyło na całą kurację, a palić przestałem już po czterech dniach. <laughs> nie sądziłem, że to będzie takie proste. Teraz już nikt nie namówi mnie na papierosa. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu. Desmoksan. Już nie palisz. Ból? Nigdy mnie nie zatrzyma. Motocykle to moja pasja. Tu nie ma czasu na słabość. Gdy pojawia się ból, ufam tylko Nurofen Express Forte. Nurofen Express Forte. To czerwona kapsułka działająca z maksymalną szybkością płynnego ibuprofenu. Wchłania się w mgnieniu oka. Jestem szybsza nawet od bólu. Nurofen Express Forte. Bo w życiu nie ma miejsca na ból. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Rzeczywiście to kiepsko brzmi. Nie da pan rady przyjść? To znaczy. Naprawdę nie mogę. Zbyt chory, tak? Znam lekarstwo na tę chorobę. To niech pan sobie odpoczywa, panie Skalmar. A ja się przy...